Często słyszę stwierdzenie: ta praca mnie wykończy, czy też ta praca mnie wykończyła. Skłoniło mnie to do refleksji nad tym, co sprawia, że czujemy presję w pracy. Wiadomo, że firmy naciskają na nas oraz na coraz to lepsze wyniki, chociażby poprzez targety czy K P I, ale powiedzcie mi, czy sami na siebie nigdy nie nakładamy presji? Nie dodajemy sobie jeszcze więcej niepotrzebnego stresu, którego przecież i tak mamy dużo na co dzień? Nie wierzycie mi? To przypomnijcie sobie, ile razy wypowiadacie słowa takie jak muszę, powinienem, trzeba, wypadałoby, albo ile razy słyszycie, jak inni tak mówią. Jeśli nigdy nie zwracaliście na to uwagi, to w ramach eksperymentu spróbujcie takie słowa wyłapywać w rozmowach. Założę się, że zdziwi Was, ile razy one się pojawiają. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ to są przykłady tego, jak nakładamy na siebie presję. I niestety zwykle nie zdajemy sobie z tego sprawy. Dlatego chciałabym zwrócić Wam uwagę na pewne myśli czy zachowania, które są dla nas destrukcyjne. Zaczynamy. Mieliście kiedyś to natrętne wrażenie, że musicie wszystko zrobić już teraz, od razu, bo zegar tyka, szkoda każdej sekundy, przecież jest aż tyle do zrobienia. Na przykład widzicie dziesięć maili na skrzynce i musicie na wszystkie od razu odpowiedzieć, zanim przyjdą kolejne maile. Ta myśl siedzi Wam na karku, niczym natrętna mucha i nie pozwala zrobić nawet krótkiej przerwy na kawę czy herbatę. Jeśli tak nigdy nie mieliście, to serdecznie gratuluję. Macie bardzo dobre i zdrowe podejście. Tak, trzymajcie. Natomiast jeśli kiedyś zdarzyło Wam się coś takiego poczuć, to znaczy, że nakładacie na siebie presję czasu. Co to oznacza? Że żyjecie w ciągłym stresie. Boicie się tego, czego nie ma i być może nie będzie, czyli jeszcze większego natłoku obowiązków. A może kolejne maile nie przyjdą lub i tak zdążycie się wyrobić. A przy braku chociażby krótkich przerw wasza forma intelektualna spada. Tutaj jedna uwaga. Są osoby, które umieją pracować tylko pod taką presją. Jeśli nie mają ściśle określonego terminu, czy jak wolicie deadline'u, to nigdy nie zabiorą się za zadanie. Będą je odkładać na wieczne później.
A jeśli nawet ten deadline już widać na horyzoncie, to te osoby i tak zaczną działać dosłownie w ostatniej chwili, nawet kosztem zarwanej nocy. Jeśli jednak deadline'y Was motywują i takie zarwane noce zdarzają się sporadycznie, a jednocześnie nie mają negatywnego wpływu na Wasze relacje z innymi oraz na Wasze samopoczucie, to jest okej. Jednak pamiętajcie, że nie warto zostawiać wszystkiego na ostatnią chwilę, gdyż mogą pojawić się niezależne od Was okoliczności, które mogą Wam przeszkodzić w pracy. Dlatego, jeśli już musicie zostawiać, to radzę na przedostatnią chwilę, a nie tą dosłownie ostatnią. I aby to sobie ułatwić, możecie ustalić swój własny deadline na dzień czy dwa przed tym oficjalnym. Idziemy dalej. Wytłumaczcie mi, czemu tak często porównujemy się do innych tylko po to, aby się zdołować? Bo z tego negatywnego porównania nic nie wynosicie poza uczuciem, że i tak nic wam nie wyjdzie, do niczego się nie nadajecie, za mało się staracie i tak dalej. To was nie motywuje, tylko utwierdza w przekonaniu, że po raz kolejny pokazaliście sobie oraz całemu światu, że nie dajecie rady spełnić oczekiwań. W ten sposób sami sobie tworzymy w głowie wyimaginowany wyścig szczurów. Tymczasem, moi drodzy, zawsze będzie ktoś lepszy i ktoś gorszy. To jest normalne. Ale my często popełniamy taki błąd, że patrzymy wybiórczo na cechy, które porównujemy, tym samym nie doceniając swoich silnych stron, a skupiając się jedynie na tych słabych, bądź na kompetencjach, których nie macie opanowanych, ale które z drugiej strony nie są istotne dla waszego stanowiska. Jeśli już musicie się z kimś porównywać, porównujcie się ze sobą z przeszłości. Zobaczycie, jakie postępy zrobiliście, jak się zmieniacie i nieustannie rozwijacie. Tymczasem nie dość, że nie doceniamy swoich osiągnięć, to jeszcze mamy tendencję do skupiania się wyłącznie na niepowodzeniach i na rozpamiętywaniu ich. Przy okazji, żeby taki jeszcze bardziej się dobić, używamy mocnych słów takich jak porażka, hańba, wstyd. Tymczasem trzeba zaakceptować to, że jesteśmy tylko ludźmi i błąd się może zdarzyć. Oczywiście popełnianie ciągle tego samego błędu powinno sprawić, że zapali Wam się czerwona lampka ostrzegawcza w głowie, ale jeśli jest to jednorazowa pomyłka, z której wyciągacie dobre wnioski na przyszłość, to jest to dla Was świetna nauka.
Formą presji, którą nakładamy na siebie, jest także stawianie sobie celów nierealnych do spełnienia. Co to oznacza? Mogą to być zbyt wysokie wymagania lub za mało czasu na realizację celu. I zauważcie, że my tą poprzeczkę celowo stawiamy sobie zbyt wysoko. Wszakże świat wymaga od nas podejmowania coraz to nowych wyzwań. Muszę zrobić coś dużego, to ma być game changer, nic innego się nie liczy. Ale halo, obudźmy się. Warto celebrować każdy swój sukces i nieustannie się motywować, a nie dobijać. Jeśli wykonujecie swoje obowiązki bardzo dobrze i jesteście ekspertami w swoim obszarze, to już jest wystarczający powód do zadowolenia. Oczywiście możecie być ambitni, ale pamiętajcie, że jeśli stawiacie sobie cele, to muszą one być realistyczne. Nigdy nie będziecie szybsi niż komputer. Nie dacie rady pracować bez snu, bo taka jest nasza biologia. Jeśli wasz cel jest długoterminowy i to was przeraża, proponuję podzielić go na poszczególne kroki, które będziecie w stanie osiągnąć w danym terminie. Na przykład najpierw nauczę się podstawowych słów w języku obcym, potem opanuję czas teraźniejszy, następnie przeszły i tak dalej, aż do uzyskania płynności w posługiwaniu się tym językiem. Wiecie, w jaki sposób dodatkowo hamujemy samych siebie? Uważamy, że inni na pewno wymagają od nas więcej, a my ich nieustannie zawodzimy. Ale powiedzcie mi, skąd pomysł, że szef, rodzina czy przyjaciele wymagają od was jeszcze więcej, jeśli nikt wam nic takiego wprost nie powiedział? Nie bawcie się we wróżkę, nie snujcie domysłów, nie dopatrujcie się ukrytych intencji w mowie ciała czy tonie głosu. Ktoś był dzisiaj mniej entuzjastyczny? To nie znaczy, że uważa wasz pomysł za zły, ale może mieć zwyczajnie gorszy dzień, bo boli go głowa. Podobnie, jeśli nie do końca rozumiecie, czemu ktoś wam coś powiedział w danych okolicznościach, po prostu dopytajcie. Komunikacja to podstawa. Kolejnym punktem na mojej liście jest wielozadaniowość, zwana także multitasking. Czyli na przykład czytacie maila, słuchacie webinaru i jeszcze odpisujecie dwóm osobom na Teamsie.
Wiem, że to potraficie, ponieważ macie podzielną uwagę. Ale na dłuższą metę pamiętajcie, że to jest przebodźcowanie, które obciąża organizm. I w pewnym momencie nie dacie rady efektywnie skupić się na wszystkim. A jeśli co chwila przerywacie sobie jakąś czynność, macie większe szanse popełnić błąd. Także nie dokładajcie sobie za dużo. Dokończcie jedną rzecz, nie łapcie kilku przysłowiowych srok za ogon. Idziemy dalej. Do podejścia wszystko albo nic. Czyli jeśli nie będę najlepszy, najlepsza, to nic nie znaczę. Cóż, moi drodzy, jeśli chcecie poczuć się zgorzkniali na starość i niezadowoleni z całego swojego życia, to polecam Wam takie podejście. Spójrzcie na to raczej z tej perspektywy. Zajęliście nie pierwsze, ale drugie miejsce na podium, ale się na nim znaleźliście. To jest zupełnie inna sytuacja niż niedotarcie do mety lub zajęcie ostatniego miejsca w rankingu. Po raz kolejny zajęliście drugie miejsce na podium? Gratulacje, to wasz sukces. Nie jeden w ogóle nie może marzyć o takim wyniku. Wiecie, myślenie wszystko albo nic jest na zasadzie szklanka jest do połowy pusta, a nie pełna. Jak będziecie się skupiać na tym, że jest pusta, to chociażby była w jednym procencie pusta, to będzie wam to przeszkadzać. A może nie da się tak zrobić, aby była w stu procentach pełna i żeby nic się nie wylało? Przechodzimy do sedna, czyli największej szkody, którą sami sobie wyrządzamy. Zdajecie sobie sprawę z tego, że pozbawiamy się tak podstawowej potrzeby fizjologicznej jak sen? Ponieważ jest to marnowanie czasu. Zobaczcie, przecież można by aż tyle zrobić, a tu człowiek tylko leży i ma jeszcze jakieś oderwane od rzeczywistości sny. No powiedzcie, po co spać osiem godzin na dobę? Sześć też da radę, a może tylko cztery wystarczą? No nie? No nie. Na dłuższą metę to nie wystarczy. Wiedzieliście, że Japończycy są najgorzej wysypiającym się narodem na świecie? Średnia snu na dobę w Japonii wynosi sześć godzin dziennie i założę się, że noworodki ją znacznie zawyżają. A czym to skutkuje? Na przykład drzemkami w trakcie pracy. <laughs> Wyobrażacie sobie, co by ludzie powiedzieli, gdyby w Polsce ktoś przysnął w pracy przed komputerem? W najlepszym wypadku, że pewnie jest na kacu, a raczej, że to skończony leń, który pracy nie ceni, prawda?
Tymczasem w Japonii jest to przejaw oddania i zaangażowania. Pracujesz aż do granic możliwości. Także śmierć z przepracowania jest honorem i warto mieć w rodzinie osobę, która z takiego powodu zmarła. Wyobrażacie to sobie? Śmierć z przepracowania? Ale na szczęście żyjemy w innej kulturze, także wysypiajcie się, bo sen pomaga nie tylko w regeneracji ciała, ale także umysłu. No dobrze, to skoro nie można sobie odmawiać snu, to może chociaż posiłku? Znacie to? Nie mam czasu na śniadanie. Albo no dobra, zjem tą kanapkę na szybko przed monitorem, przecież jedną ręką też mogę pisać, no nie? Niestety nie, to także nie jest dobry pomysł. Słyszeliście o piramidzie Masłowa? Tam, na samym jej dole, leżą pierwotne potrzeby fizjologiczne i jest to sen, jedzenie czy picie. Jeśli te potrzeby są spełnione, możemy przejść wyżej, do akceptacji społecznej oraz samorealizacji. Bez pewnej i stabilnej bazy cała reszta jest niemożliwa, w tym także wasz rozwój. Pamiętajcie, że nie jesteśmy robotami i fizjologia prędzej czy później wam o tym przypomni. Ponadto taka przerwa dobrze wam zrobi nie tylko dla ciała, ale także dla odświeżenia umysłu. Zmęczeni czy głodni nie będziecie pracować efektywnie. Natomiast po przerwie będziecie w stanie pracować tak samo wydajnie jak wcześniej. Więc nie dajcie się zwieść złudzeniu, że oszczędzacie kilka minut na tej przerwie, ponieważ w ogólnym rozrachunku tracicie dużo więcej czasu. Mam nadzieję, że zostawiam Was z wieloma refleksjami. Dziękuję za wysłuchanie. Miłego dnia!